Cześć, mam na imię Agnieszka i od 10 lat jestem instruktorką jogi. To jest mój kanał o jodze. Tutaj praktykujemy, zwracając dużą uwagę na poprawność wykonywanych asan. Dziś mam dla Ciebie odcinek specjalny, będzie to praktyka dedykowana dla odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Tak więc jeśli ten odcinek lędźwiowy Ci dokucza, jest bardzo duża szansa, że te ćwiczenia Ci pomogą. To co? Zaczynajmy. Ustaw się na początku maty, połącz duże palce stóp, pięty zostaw lekko na zewnątrz. I teraz ważna rzecz dla naszych lędźwiów, nie wypinaj pupy, czyli opuść kość ogonową, podwiń ją, zrób taki ruch, żeby wypłaszczyć ten odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Jednocześnie wypuść klatkę do przodu, wycofaj ramiona, cały czas jest spięta pupa, mocny brzuch, trzymamy to ułożenie. Tak jak mówiłam w poprzednim filmie odnośnie prawidłowej postawy, to trzymanie brzucha jest zawsze dobre. Ugniemy teraz nogi w kolanach, uniesiemy ręce do góry i wypniemy pupę. Jak wypniemy tą pupę, to pilnujemy, żeby to nie wyglądało tak, ok? Nie podbijamy tego wygięcia, czyli na dół ta pupa. Cały czas kość ogonowa jest podwinięta. Tak jakbym chciała rozciągnąć ten kręgosłup. Ciągnę lekko biodra w dół. Wyprostujemy nogi. Przeniesiemy dłonie na biodra. I teraz uwaga, otwieram klatkę piersiową, czyli wypycham ją w przód, ale nie wypycham brzucha, ok? Cały czas mnie obowiązuje ta postawa. Pupa na dół, brzuch wciągnięty. Klatka do przodu i z wydechem zrobię skłon do przodu. Skłony do przodu są zawsze super. Spróbuj sobie podeprzeć teraz ręce na udach, przyciągnąć brodę do mostka tak, żeby szyja była na przedłużeniu kręgosłupa i skup się na oddalaniu głowy od bioder. I jeszcze trochę. Nogi w kolanach są proste. Oddalamy głowę, odciągamy ją od bioder. Skłony do przodu są jednym z tych ćwiczeń dedykowanych przy większości problemów z odcinkiem lędźwiowym. Spróbuj opuścić ręce w dół. Puść je luźno i puść również luźno głowę. Nogi w kolanach są wyprostowane.
Nie staraj się na siłę pogłębiać tego skłonu. Dopiero się rozgrzewamy, nie ma co szaleć. Jeśli swobodnie opierasz ręce na podłożu, możesz złapać się za łokcie i lekko pociągnąć te łokcie w dół. Chcemy, żeby ciało powiesiało. Głowę schowaj w ramionach. Wisimy. Potrzebne jest przynajmniej 30 sekund, najlepiej troszkę dłużej. Ramiona luźno, szyja luźno. Ok, połóż dłonie na podłożu i wycofaj stopy. Stopy są na szerokości bioder, pięty na zewnątrz. Odepchnij biodra do tyłu, głowę zwieś między ramionami. Luźniutko sobie stoimy. Głowa wisi, nie spinamy okolicy łopatek. Możemy ciągnąć piętami do podłoża. Jeśli ta pozycja jest dla nas bardzo ciężka, możemy ugiąć nogi w kolanach. I przejdziemy do klęku podpartego. Ułóż stopy na podbiciu, wypchnij zaokrąglone mocno plecy do góry. Wysuń ręce z barków. Trzymamy. I luz. Niech twój kręgosłup opadnie, ale nie doginamy go. Tylko sobie wisi na swoim ciężarze, głowa lekko w górę. Oddychamy i wypchniemy plecy w górę. Ile się uda, przytrzymamy. Jeszcze chwilkę. Trzymaj, trzymaj, rozciągaj plecy w łuku. I opuść ciało. Teraz pozwól opaść kręgosłupowi troszkę niżej, ale nie ciśnij go w dół. Unieś głowę. Wróć głową do pozycji neutralnej. Postaw stopy na palcach i ponownie unieś biodra i wycofaj do tyłu. Zwieź na chwileczkę jeszcze głowę luźno. Pięty kieruj na zewnątrz. Bardzo delikatnie. Stopami krok za krokiem zbliż się do dłoni. Połącz duże palce stóp i ułóż brzuch na udach.
Ręce wiszą swobodnie, opadają chwilowo na matę. I teraz pomalutku będziemy prostować nogi w kolanach. Ok, może się zdarzyć, że teraz ręce Ci się oderwą od podłoża, w ogóle się tym nie przejmuj. Jeśli natomiast Twój zakres ruchu jest duży, dotykasz swobodnie dłoni do podłoża na wyprostowanych nogach, możesz spróbować wkładać palce dłoni pod palce stóp i lekko na tym chwycie dociągnąć głowę do podłoża. Cały czas nogi są wyprostowane w kolanach. Pracujesz w takim zakresie, w jakim masz. Jeśli nie dotykasz rękami do podłoża, nic się nie dzieje. Ok. Przez ugięcie nóg w kolanach wyjdziemy z tej pozycji, wrócimy do pozycji stojącej. Staniemy sobie bokiem na macie, w szerokim rozkroku. Odległość między stopami powinna wynosić co najmniej tyle, ile od stopy do biodra. I teraz prawą stopę odkręć 90 stopni na zewnątrz, lewą troszeczkę piętą na zewnątrz. Przywróć biodra do początkowego położenia, tak żeby kolce biodrowe były skierowane do przodu i unieś górne kończyny. Ramiona opadają nisko. Wykonaj rotację na zewnątrz. Odwróć dłonie do podłoża. I teraz rozciągaj kręgosłup w bok, dokąd możesz. Następnie wykonaj skłon. W takim zakresie, jaki dzisiaj masz. To jest miarą tego zakresu. Miarą jest to, czy pochylam klatkę piersiową do podłoża. Jeśli ją pochylam i nie jestem w stanie przywrócić do położenia bocznego, to znaczy, że zeszłam za nisko. Powinnam się wycofać. Zależy mi na rozciąganiu boku i dlatego mój tułów powinien znaleźć się bokiem do podłoża. Niepochylony, niewypięta pupa. Ok? Jedna płaszczyzna. Zerkam sobie w górę na kciuk tej dłoni, która tam jest i pilnuję, żeby moje nogi były wyprostowane w kolanach. Jak już wszystko poukładam, poogarniam, z wydechem luz. Na pewno nie wszystkie mięśnie muszą być tu napięte. Oddalam głowę od bioder. I wyjdziemy sobie z tej pozycji. Znów skierujemy stopę do centrum. I teraz lewą stopę odkręcimy 90 stopni na zewnątrz. Prawą troszkę piętą na zewnątrz. I przywrócimy bioderka do pozycji początkowej.
Uniesiemy górne kończyny. Wykonamy rotację na zewnątrz. Otwieram klatkę. Wypycham ją lekko do przodu, ale nie wypycham brzucha. Cały czas kość ogonowa jest podwinięta. Dłonie do podłoża. No i teraz rozciągam ciało w drugą stronę. Hop. Dokąd mogę wydłużam kręgosłup. To jest ważne, żeby nie robić od razu czegoś takiego. Tutaj nie zaokrąglamy się, tylko ciach wydłużam, wydłużam i dopiero tu, gdzie dosięgnę, tutaj się opieram. Znów staram się ułożyć tu bokiem do podłoża. Jak się wychyla, wracam do wyższej pozycji. Zerkam sobie w górę na kciuk i oddalam głowę od bioder. Wydłużam kręgosłup. Moje nogi są wyprostowane w kolanach. Nie wypinam pupy. Jeszcze chwilka. Rozciągam bok. Wydłużony kręgosłup. I wyjdę z tej pozycji. Usiądziemy teraz na macie. Siedzimy sobie, mamy proste nogi przed nami i łapkami spróbujemy troszkę wyciągnąć pośladki do tyłu i na zewnątrz. Mamy ćwiczenia dzisiaj dla kręgosłupa, więc nie może zabraknąć tej asany, jaką jest kij. Jak w niej pracujemy? Wydłużamy cały kręgosłup do sufitu. Ważne jest, żeby nie pomagać sobie rękami. Ramiona powinny swobodnie opadać, ręce powinny swobodnie opadać. Klatka piersiowa jest otwarta, ramiona lekko cofnięte, broda przy mostku również lekko cofnięta i wydłużam tutaj cały kręgosłup, tak jakby ktoś mnie złapał za tył głowy i ciągnął do sufitu. Bardzo fajne ćwiczenie na wzmacnianie mięśni wzdłuż kręgosłupa, ale też pracujemy tutaj mięśniami brzucha. Te mocne mięśnie brzucha są nam potrzebne do stabilizacji kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Nisko ramiona. Wyciągam kręgosłup, trzymam brzuchem szybko. W tej pozycji spróbujemy zrobić skłon do przodu.
Jeśli masz taki problem, że nie jesteś w stanie chwycić się stóp, idealnie by było, gdybyś użył do tego paska, który założysz za stopy. To może być pasek do jogi lub jakiś inny pasek, który jest wystarczająco wytrzymały. Wydłużam kręgosłup, oddalam głowę od bioder. Staram się nie kierować tej głowy tu do kolan, ale tam gdzieś. Okay? Tak, żeby rozciągać maksymalnie plecy. Nogi są proste w kolanach, stopy są paluszkami do siebie, pięty delikatnie na zewnątrz, dokładnie tak jak w wersji stojącej. Staram się utrzymywać szyję na przedłużeniu kręgosłupa, czyli patrzę w podłoże. Schodzę sobie tyle, ile mi ciało dzisiaj pozwala. Jeśli poczujemy, że to rozciąganie się zmniejszyło, zrobiła się przestrzeń na więcej, to delikatnie z wydechem pogłębiamy skłon. Staraj się utrzymywać to napięcie, to rozciąganie, tak żeby je chociaż troszkę czuć. Nie za bardzo, ale żeby jednak coś się działo. I pamiętaj, że jeśli głowa ma się znaleźć na kolana, to wcześniej powinien się tam znaleźć brzuch i klatka piersiowa. Dobrze, wyjdziemy sobie z tej pozycji. Nadal siedzimy prosto. Jeśli czujesz, że pośladki Ci uciekły, jeszcze je wyciągnij na zewnątrz. Ugnij teraz lewą nogę w kolanie. Masz proste plecy. I jeśli lewa noga ugięta jest w kolanie, lewa ręka powędruje do tyłu. Ona jeszcze pomoże Ci się wyprostować. Przełóż prawy łokieć za lewe kolano i wykonaj skręt ciała. Utrzymuj brodę dosyć nisko. Cały czas z tyłu szyja jest wydłużana. Oddalam głowę od bioder. Pamiętaj, że żeby był skręt, lewe kolano musi się spotkać z prawym łokciem lub odwrotnie. Bardzo często widzę sytuację, w której robimy coś takiego, jest lewe kolano i lewa ręka lub prawe kolano i prawa ręka i nie mamy świadomości, że to nie jest to ćwiczenie. Zwróć więc uwagę, żeby kończyny górna z dolną łączyły się po przekątnie. Cały czas utrzymuj proste plecy. Lekko się możesz dokręcać. Zmienimy ułożenie nóg.
Czyli teraz prawe kolano mam ugięte. Jeśli potrzebuję, wyciągnę pośladki, wyprostuję plecy. I jeśli prawe kolano jest ugięte, prawa ręka wędruje do tyłu. Wyprostuję się na niej i przełożę łokieć za kolano. Gdyby się okazało, że to przełożenie łokcia za kolano jest bardzo trudne, możesz to ćwiczenie wykonywać również w ten sposób. Staraj się jednak cały czas zachowywać proste plecy. Jeśli nie jesteś pewna, nie jesteś pewien, czy twoje plecy są proste, to ta praca na wydłużanie kręgosłupa, na oddalanie głowy od podłoża zawsze cię w tym prostowaniu wspomoże. I wyjdziemy z tej pozycji. Wykonamy sobie teraz taką asanę na wzmocnienie mięśni brzucha. Można ją wykonywać w takiej pełnej wersji albo troszeczkę łatwiejszej. Tą asaną jest okręt. W takiej pełnej wersji utrzymujemy w górze wyprostowane nogi. Staramy się mieć proste plecy i trzymamy górne kończyny równolegle do podłoża. Jeśli jest to dla Ciebie problem, ugnij nogi w kolanach, zbliż te kolana troszkę do klatki piersiowej i nadal staraj się utrzymać ręce równolegle do podłoża. Gdyby to dalej sprawiało problem, możesz sobie te nogi troszkę przytrzymać. Ale nie chciałabym, żeby całą pracę wykonywały ręce, bo zależy nam tutaj na pracy mięśni brzucha. Ok? Więc jeśli tylko to możliwe, staraj się nie trzymać nóg albo trzymać je bardzo delikatnie. Łydki są równolegle do podłoża. Staram się wyprostować plecy, utrzymywać szyję na przedłużeniu kręgosłupa. Jeśli wykonujesz tę wersję, posiedź troszkę dłużej. W tej pełnej wersji z wyprostowanymi nogami może się okazać, że jest to trudne, skończysz wcześniej. Wytrzymamy tyle, ile nam się dzisiaj uda. Następnym razem może będzie troszkę lepiej. Dobrze? Wystarczy. Usiądziemy teraz w szerokim rozkroku.
Znów dłońmi wyciągniemy pośladki na zewnątrz. Nogi ułóż tak szeroko, żeby było Ci wygodnie i ponownie popracujemy na mięśnie, które tutaj mają utrzymywać nasz kręgosłup w pionie, czyli powydłużamy tułów do sufitu. Ramiona opadają, ręce ponownie im nie pomagają. Pracują mięśnie pleców. Pracują też mięśnie brzucha. One będą pracowały tym intensywniej, im bardziej jesteś odchylona do tyłu. Ale nawet jeśli siedzisz prosto, również wykonują pewną pracę, żeby Cię w tej pozycji utrzymać. Wydłużamy kręgosłup, klatka otwarta. Ramiona opadają. Broda nisko. I z tej pozycji spróbujemy zrobić skłon do przodu. Jak robimy skłon do przodu? No tak jak już mówiłam, żeby rozwiązując problem z lędźwiami nie pogłębiać problemu z odcinkiem piersiowym, to staram się wykonywać skłon tak, że jeśli moja głowa zbliża się do podłoża, to zbliża się całe ciało, ok? Nie robię czegoś takiego, tylko tu skłon wychodzi z bioder. Dobrze? Tak. Najlepiej jak uda mi się chwycić za stopy. Jeśli nie sięgam, to znów najlepiej użyć paska, chociaż w tym momencie lepiej jest użyć dwóch niezależnych pasków. I cały czas staram się oddalać głowę od bioder. Używam tego chwytu właśnie do takiego wydłużania mojego kręgosłupa. Patrzę sobie w podłoże, mam proste nogi i znów pozwalam ciału się przyzwyczaić. Jak się zrobi przestrzeń, będzie troszkę luzu, to z wydechem mogę pogłębić skłon. Tak, jeśli Twój zakres pozwala Ci dzisiaj tylko na tyle, to się tym w ogóle nie stresuj. Po to jesteśmy tutaj, żeby poprawić tę sytuację. Wyjdźmy sobie z tego i teraz usiądź sobie na początku maty, tak żebyś miała zapas miejsca z tyłu. Spróbujemy zrobić to samo w przestrzeni, czyli chwycę się za stopy, balansuję na pupie i oddalam te stopy od siebie. Żeby się utrzymać w tej pozycji, muszę mieć też względnie proste plecy. I teraz próbuję podnieść nogi, podnieść stopy, jednocześnie oddalając je od siebie. Bardzo często widzę, że osoby, które upadają w tej pozycji, zbliżają nogi. Ta pozycja z nogami, które są blisko, jest trudniejsza. Nie ma sensu tego robić, ok? Im szerzej są stopy, tym jest stabilniej.
Jeśli zakres ruchu Ci pozwala, próbuj unosić nogi, może uda się wyprostować plecy. Jeśli przewróciłaś się do tyłu, to znaczy, że zaokrągliły się plecy. Wtedy się dzieje coś takiego. Nie przejmuj się tym, bo wbrew temu, co może Ci się wydawać, ta pozycja jest dosyć łatwa do opanowania. Pamiętaj też, że oprócz takiego chwytu za stopy, jaki ja tutaj stosuję, możesz chwycić się za duże palce. Ta pozycja będzie wygodniejsza, jeśli masz mniejszy zakres ruchu, bo pozwala utrzymać nogi dalej od tułowia. Trzymuj szyję na przedłużeniu kręgosłupa. Dobrze. Odłóż nogi i przejdziemy teraz do leżenia na plecach. Kładziemy się, oddalamy biodra od głowy. Zależy nam, żeby odcinek lędźwiowy kręgosłupa był przyklejony do podłoża. Układamy ręce wzdłuż tułowia i podnosimy nogi do góry. Nie odrywamy bioder. Jeśli to możliwe, staraj się przenieść nogi do pionu. Najlepiej wyprostowane. Ale jeśli jest bardzo ciężko, albo twoje nogi zostały gdzieś tutaj daleko, ugnij je lekko. Staraj się tak pracować, żeby twój brzuch był aktywny, żeby musiał wkładać pracę w trzymanie tych nóg. Staraj się nie spinać ramion, pozwól im opadać. To są tylko pozory, że one tutaj coś wnoszą, że nam pomagają. Pamiętaj, że biodra leżą na podłożu. Brzuch trzyma nogi. Dotknij go. Zobacz, jak jest teraz twardy. Dobrze. Złap się teraz za duże palce stóp, rozchyl kolana na zewnątrz. Nadal ciągnij biodra do podłoża, staraj się ich nie unosić. Ramiona również opadają na podłoże, szyja wydłużona. I spróbuj troszkę wypocząć w tej pozycji. Nie angażuj mięśni, pozwól ciału opadać. Jeszcze chwilkę wytrzymaj. Biodra opadają do podłoża. Jeśli nie chcą opadać, możesz je lekko spróbować do tego podłoża ciągnąć. Dobrze. Odłóż stopy na podłoże. Przenieś ręce prostopadle do ciała. I teraz oba kolana przerzuć na lewą stronę.
Możesz teraz lewą ręką chwycić za kolana i dociągnąć je troszkę do podłoża. Druga ręka cały czas wydłużona, prostopadle do ciała ułożona. Łopatki leżą na macie. Jeśli czujesz rozciąganie w boku, w pośladku, pamiętaj, żeby nie spinać tych mięśni, żeby pozwolić im się rozciągać. Gdyby tak się stało, że ta stopa tej nogi, która jest u góry, ucieka ci do przodu, zaczep ją o stopę tej nogi, która leży na podłożu. I jeszcze chwilkę się rozciągamy. Głowa patrzy w sufit prosto. Kręgosłup jest prosty. Jeśli uda się pogłębiać, wyciągać te kolana do podłoża, to próbuj to robić. Dobrze? I będziemy przerzucać kolana na drugą stronę. Wyprostujemy lewą rękę i skierujemy kolana na prawo. Prawą ręką możemy je dociągać do podłoża. Luźniutko mięśnie tułowia, pośladków. A ręka, która tutaj leży, jest daleko odciągnięta od ciała. I rozciągamy się. Całe ciało jest tutaj luźno, właściwie pracuje tylko ta ręka, która dociąga kolano do podłoża. Pamiętajcie, że nie warto napinać mięśni, które nie biorą udziału w pozycji. Wtedy szybciej się męczymy, szybciej zużywamy swoją energię. Też już dużo nam nie będzie jej potrzebne, bo zaraz będziemy kończyć. Za chwilkę przejdziemy do pozycji pługu i do tej pozycji są przeciwwskazania. Nie wykonuj tej asany, jeśli dziś jesteś w trakcie menstruacji. Nie wykonuj jej również, jeśli masz poważne problemy z nadciśnieniem. Jak ona będzie wyglądała? Wrócimy do leżenia na plecach i z tej pozycji, ręce układając wzdłuż tułowia, spróbujemy przerzucić nogi za głowę.
Ok, do góry. Mogę sobie chwycić za biodra, podnieść je i zbliżam łopatki oraz łokcie do siebie. Ile się da. Próbuję dotknąć stopami do podłoża za moją głową. Nie spinaj szyi. Niedużo do Was mówię, ale to nie jest dobra pozycja do konwersacji. Okej. Przyciągniemy kolana do klatki piersiowej. Odetchniemy sobie i spróbujemy taką kołyską przenieść się do pozycji siedzącej. Możecie się rozbujać i hop, wstajemy. Usiądziemy teraz na stopach. Kolana połączone, ręce wzdłuż tułowia. Układam brzuch na kolanach, czoło na podłożu. Pozwalam rękom opadać. Pozwalam biodrom opadać do podłoża. Generalnie wszystkie mięśnie luźno. To, co ma się rozciągnąć, będzie się rozciągało pod ciężarem poszczególnych części ciała. Ramiona, którym pozwolimy opadać, będą rozciągały nas w górnej części pleców, na boki. Pooddychaj sobie spokojnie. I wyjdziemy sobie pomalutku z tej pozycji. Była to ostatnia asana na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta praktyka przypadnie Ci do gustu. Już za tydzień zaproszę Cię do ćwiczeń, które mają pomóc Ci pozbyć się okrągłych pleców. A jeśli dzisiejszy film podobał Ci się, zachęcam, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!